Cześć, tu Patrycja. Witam Cię na moim kanale. Dziś rozpoczynamy trzeci tydzień naszego wyzwania Misja Brzuch do Lata. Dzisiejszy trening wykonamy w pozycji stojącej, więc jeżeli jesteś gotowa, masz na sobie wygodny strój i odrobinę miejsca, to zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, jakie będziemy wykonywać, to unosić w górę raz jedną nogę, raz drugą, uginając w kolanie, a nasze dłonie będą chciały się zetknąć pod naszym udem. Przygotuj się proszę, włączam czas i zaczynamy. Lecimy. Spokojna praca. Mocno spinaj brzuch. Przyciągamy kolano do klatki piersiowej, a nasze dłonie stykają się pod naszym udem. Z wydechem. Nie spiesz się. Dopnij brzuch. Super. Jeszcze chwilę. Spokojna praca. Jeszcze. Trzymaj. Pracuj. Prawa, lewa. Prawa, lewa. Rewelacja. Jeszcze kilka sekund. Pięknie. Drugie ćwiczenie. Proszę, daj dłonie z tyłu głowy, stopy na szerokość bioder. Będziemy przywodzić łokieć, kolano do zewnątrz. Przygotuj się. Zaczynamy. I do boku. Staraj się, aby dotknąć łokieć do kolana. Rotuj swój tułów do boku. Pięknie. Spokojna praca. Nie spieszymy się. Dynamicznie unosimy kolano do łokcia. Świetnie. Jeszcze chwilkę. Pięknie. Teraz podobna pozycja wyjściowa. Zostawiamy ręce z tyłu głowy. Będziemy przywodzić kolano do łokcia, ale do wewnątrz, czyli będziemy pracować po skosie. Przygotuj się i lecimy. Przywodzimy kolano, łokieć i rotujemy nasz tułów do środka. Ściągamy łokieć do kolana. Świetnie. I wydech. Pięknie. I jeszcze.
Angażuj skosy. Dynamicznie unoś kolano w powietrze. I rotuj swój tułów, łokieć do przeciwnego kolana. Super. I ostatnie ćwiczenie. Skip A, czyli biegniemy w miejscu, unosimy kolana w górę. Dłonie wysuń delikatnie przed siebie i staraj się kolanami dotknąć swoich dłoni. Przygotuj się. Lecimy. Spokojny bieg. Cały czas brzuch napięty. Kolana staraj się dotykać swoich dłoni. Jeszcze spokojny bieg. Trucht. Skip A. Napnij brzuch. On tutaj cały czas pracuje. Jeszcze chwilę. Super. Truchtaj ze mną. Jeszcze chwilkę. Kilka sekund. Pięknie, kończymy. Super. Przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Przygotuj się, lecimy. Dłonie stykają się pod naszym udem. Pięknie. Przywodzimy kolano w stronę klatki piersiowej. Super. Przyciągaj do siebie, a dłonie zetknij pod udem. Świetnie. Jeszcze trochę. I wydech. Pięknie, jeszcze tylko kilka sekund. Super. Napnij brzuch cały czas. Kontroluj ten ruch. Pięknie. Drugie ćwiczenie. Stajemy na szerokość bioder. Dłonie kładziemy z tyłu głowy i nosimy kolano do łokcia po zewnętrznej stronie naszego ciała. I do zewnątrz. Świetnie. Super. Wydech. Dynamicznie unoś kolano. Zepnij mocno brzuch. Z wydechem. I jeszcze trochę. Pięknie. Pracuj.
Łokcie kieruj do boku. Ostatnie powtórzenie. Super. Zostaniemy w pozycji wyjściowej, z tym, że rotujemy ciało do wewnątrz. Kolano, łokieć do środka naszego ciała kierujemy. I lecimy. I góra. I jeszcze trochę. Super. Dopnij brzuch, kiedy masz kolano w górze. Zepnij bardziej. Super. Jeszcze. I jeszcze chwilkę. I wydech u góry. Kolano, łokieć. Do wewnątrz tułowia. Do środka. Super. Ostatnie ćwiczenie w tej rundzie. Skip A. Unosimy kolana do góry, truchtając w miejscu. Przygotuj się proszę. I lecimy. Dzisiaj trochę cardio, trochę inny trening, ale równie skuteczny. Super. Biegnij. Skip A cały czas. Kolana do dłoni. Brzuch cały czas napięty. I jeszcze chwilę. Truchtaj ze mną. Jeszcze chwilę. Kolano do dłoni. Świetnie. I przechodzimy do ostatniej rundy, do pierwszego ćwiczenia. Dłonie chcą się dać zetknąć pod naszym udem. I lecimy. Super. Dopnij brzuch u góry. Dłonie chcą się zetknąć pod udami. Klaśnij, jeśli dasz radę. Super. Nie spiesz się. Jeszcze chwilę. Ostatnia runda. Dzisiaj trochę cardio. Jest ciepło.
Jeszcze chwilę. Ostatnie powtórzenie. Super. Pozostań w delikatnym rozkroku, stopy na szerokość bioder, dłonie z tyłu głowy i rotujemy. Kolano, łokieć do zewnątrz. Lecimy. Raz prawa, raz lewa. Rotuj ciało do boku. Postaraj się dotknąć kolano, łokieć. Zbliż jak najbardziej. Dynamicznie, ale kontroluj ruch, kiedy odkładasz nogę do ziemi. Jeszcze. Pięknie. Ostatnie powtórzenie. Super. Świetnie. Zostajemy w pozycji. Powyjściowa ta sama, z tym, że kolano, łokieć po przekątnej. Do środka rotujemy. I lecimy. Rotuj tułów. Ściągaj kolano do łokcia, do wewnątrz swojego ciała. Kontroluj ruch, kiedy odkładasz nogę na ziemię. Nie spiesz się, zwolnij ją. Zaangażuj też pośladek. Pięknie. Ostatnie sekundy. Super. Super. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Skip up. Biegniemy w miejscu. Staramy się kolanami dotknąć naszych dłoni i nie opuszczamy ich jak najniżej. Trzymamy na wysokości naszych bioder. Lecimy. Spokojna praca. Przeskakuj z jednej nogi na drugą i kolanami dotykaj swoich dłoni. Jeszcze. Wdech nosem, wydech ustami. Pracuj, pracuj. Truchtaj. Jeszcze chwilę. Ciepło jest? Mi też. Lecimy jeszcze chwilkę. Dajesz. Pięknie, kochana. Super. Gratuluję. Kolejny trening za nami. Cieszę się, że byłaś ze mną i do zobaczenia.